Dobra, cześć, witajcie. Słuchajcie, mamy pierwszy grudzień, czyli miesiąc listopad e, zleciał. Cały miesiąc w listopadzie grzałem klimatyzacjami. No ale na grudzień wrzucamy pompę, która tak naprawdę była przez cały miesiąc na czuwaniu. No nie ma co ukrywać, na tym czuwaniu też zjadła trochę prądu. Zaraz sobie zerkniemy, jak to wygląda. Eee, ona jest na tym małym podliczniku. I to jest tak. Teraz widać, ile pobiera. Około czterdzieści watów. Średnio sto dwadzieścia watów pobiera na takim czuwaniu. I stan licznika to jest dwa tysiące pięćdziesiąt trzy kilowatogodziny, a mieliśmy chyba dwa tysiące trzy kilowatogodziny, więc pięćdziesiąt kilowatogodzin pompa ciepła pobrała na czuwaniu i kilka razy się włączyła. Nie wiem dokładnie ile razy, ale miałem zadany parametr na pompie ciepła, żeby utrzymywała wodę w buforze, tak jak widzicie, dwadzieścia sześć stopni. No i ona sobie tą pompką obiegową, co tutaj jest, mieli tą wodę od czasu do czasu, co kilka minut, przez trzydzieści sekund mniej więcej to trwa. No po to, żeby ta woda nam nie zamarzła, prawda? No tak, taka jest ochrona monobloka, jeżeli jest napięcie. Więc ten parametr, który jest, jest na powrocie. No i wiadomo, mam histerezę dwa stopnie, więc jak ten parametr spadnie poniżej dwudziestu czterech, załącza się pompa, czyli włącza się, podgrzewa znowu do dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu stopni i się wyłącza. I tak było, nie wiem, z cztery pięć razy się włączyła. Nie liczyłem, kilka razy zauważyłem, że była włączona, zresztą widzę po, tempe-, po temperaturach. Po to, żeby tylko przemielić tą wodę, ee, no żeby ona nie zamarzła, więc pompa była cały czas włączona, ale na ogrzewanie domu nic nam tutaj nie chodziło. Cały miesiąc listopad było ogrzewane, e, ogrzewanie klimatyzacjami. Widzimy pierwszy, dwunasty i robimy ładowanie bufora. I pomyślałem, że zrobimy sobie kilka testów, więc teraz włączam jej, e, włączę jej ładowanie bufora na maksymalną temperaturę, bodajże to jest pięćdziesiąt stopni. I w tym miesiącu będziemy sobie grzali pompą ciepła. E, będziemy sobie grzali pompą ciepła. Ona się powinna włączyć teraz. Już widać, że się włącza. Pompka obiegowa się załączyła. No i zaraz się włączy wentylator i sprężarka, co będzie zresztą tutaj widać. Także patrzymy, która jest godzina dziesiąta trzydzieści pięć. Mamy około dwadzieścia siedem stopni w buforze, aczkolwiek tutaj mam jeszcze te esko, widzimy dwadzieścia sześć i cztery.
Jest, czyli mniej więcej około jeden stopień jest różnicy między tymi dwoma e, urządzeniami w sensie sczytywania temperatury, tak? Czyli czujnik gdzieś tam jest rozjechany na jeden stopień z tego, co widzimy. Także no mamy te dwadzieścia siedem około stopni w całym buforze. Pompa się włączyła dziesiąta trzydzieści pięć, dziesiąta trzydzieści sześć w zasadzie. No i zobaczymy, jakie będzie zużycie. Mieliśmy przed chwilą na filmie. Jeszcze raz zerknijmy sobie, ile pobierze nam prądu do zagrzania całego bufora do pięćdziesięciu stopni. Jeszcze raz, żeby było to na materiale. dwa tysiące pięćdziesiąt trzy przecinek siedem. Tyle mamy, jeżeli chodzi o aktualny, aktualne wskazanie. Widzimy, dziesiąta trzydzieści pięć wystartowała i ładujemy sobie bufor. I miesiąc grudzień włączamy ogrzewanie podłogowki, o, podłogowe i pompę do ogrzewania domu po to, żeby zobaczyć, jak nam pompa będzie pracować. No podłoga i bufor no, będzie pracować tak, jak będzie, aczkolwiek mówię, nagrzewam do pięćdziesięciu stopni teraz, a później raczej będę jechał po prostu jako przepływowo przez bufor, czyli nie będę patrzył, która jest godzina, nie patrzymy na to, zresztą przy klimatyzacji też na to nie patrzyłem, nie ma to znaczenia w sensie w stosunku do grzałek, które pracowały tylko w drugiej taryfie. Moim zdaniem pompa powinna się modulować, po to jest taka, a nie inna, więc dla mnie po prostu dziwnym jest manewrem usiłowanie jeszcze grzanie w nocy, podgrzewanie podłogi, żeby w dzień, jak w większości nas przecież w dzień nie ma. Myślę, że wielu z was pracuje i, i, i staranie się utrzymywania jakby drugiej taryfy na pompie, aczkolwiek no każdy ma swojego fisia. Eee, wydać trzydzieści czterdzieści tysięcy po to, żeby później oszczędzać na, na zużyciu, no to trochę dla mnie się mija z celem, no ale, no ale niestety dwa lata ostatnie pokazały, że właśnie w przypadku posiadaczy pomp ciepła tak to wygląda. U mnie klimatyzacja chodziła cały czas dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc pobierała prąd w tanich i w droższych taryfach, bez różnicy. Sama się włączała, sama się wyłączała. Tak samo będzie pracowała pompa, nie ma to znaczenia, ona ma sobie tutaj sterownik. Tu będziemy mieli temperaturę zadaną, teraz mamy pięćdziesiąt stopni, ma nagrzać bufor, z bufora później sobie odpalam podłogę. Eee, no i później ten parametr zmniejszę, nie wiem, do trzydziestu, trzydziestu dwóch, zobaczymy, jak to sobie będzie pracowało, nie? No i jak widać, pompa właśnie jest wyłączona, bo zapomniałem nagrać ekranu, żeby nie było. Eee, czyli grzała gdzieś sześć godzin piętnaście minut, bo ona się wyłączyła gdzieś z dziesięć, dwanaście, piętnaście minut temu, ale mówię, zapomniałem pokazać wyświetlacz, także tak to wygląda.
Widać, że ona już nie pracuje. Prąd sprężarki, zresztą tu jest wszystko wyłączone. Czyli tam sześć godzin, piętnaście minut, sześć godzin, dwadzieścia minut mniej więcej grzała wodę. Widać, że tam gdzieś tam rozmieniają się trochę te temperatury między regulatorem a, a, a pompą, nie? Tam, no ale to jest jeden stopień, to gdzieś tam wcześniej żeśmy rozmawiali. Widać, że poboru, znaczy no jest taki standardowy pobór, tylko delikatny na podtrzymaniu. I mamy dwa tysiące sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny. Czyli czternaście kilowatogodzin pompa potrzebowała, żeby zagrzać wodę od dwudziestu tam sześciu dokładnie było do pięćdziesięciu dwóch zadanej temperatury stopni pięćdziesiąt jeden. Na górze mamy pięćdziesiąt pięć, bo taki parametr podawała, więc najwyżej w buforze jest pięćdziesiąt pięć stopni. Ale jak widać już zadano mam trzydzieści dwa. Pompa już chodzi od dłuższego czasu, trzydzieści dwa pięć, trzydzieści dwa sześć sobie dogrzewa. Ewidentnie bufor został rozładowany tam do około trzydziestu dwóch stopni. Pompka obiegowa cały czas chodzi, podłoga oczywiście się dogrzewa. Tu widzimy na esko też trzydzieści dwa stopnie. I pompa ciepła teraz pracuje z mocą sześćset siedemdziesiąt siedem watów, sześćset siedemdziesiąt siedem, sześćset siedemdziesiąt osiem watów. Czyli zmodulowała się do sześćset osiemdziesiąt watów i na takiej parametrze teraz chodzi. Nie wiem, czy ona będzie chodzić cały czas, czy nie. Na podłogę zadałem trzydzieści stopni. Oczywiście podłoga była zimna, w sensie podłogówka, nie? Więc podejrzewam, że chwilę to potrwa. No ale zobaczymy. Dla mnie to pierwszy raz, kiedy będę wrzucał cały czas jednakową temperaturę i tylko sterownik będzie ją rozłączał. Zobaczymy, jak to, jak to będzie. Widzimy, że ona chodzi na takim zadanym parametrze, utrzymuje te trzydzieści dwa stopnie przy podłodze, przy takim odbiorze, jaki jest, jakby bez problemu. Tu jeszcze zobaczcie sobie, że się bufor już rozładował do takiej temperatury trzydzieści sześć, o dwadzieścia dziewięć idzie teraz podłogę, nie? Czyli dwadzieścia dziewięć trzydzieści stopni jest zadane na podłogę. No wzrostu temperatury w domu jakoś nie widzę. Klimatyzacja już ze trzy cztery godziny nie chodzi. Wzrostu temperatury nie widzę, no ale temperatura też się nie wytraca, to znaczy, że chyba dobry znak, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo sam jestem Ciekawe, żeby zrobić to właśnie w taki sposób, czyli pompa śmiga cały czas, zadany parametr cały czas. Bufor po prostu służy jako równolegle wpięty, jako po prostu sprzęgło tak naprawdę, jako przerzut wody, trzyma mi pojemność wody i nic więcej tak naprawdę. No a podłogówka ma swoim życiem pracować i dodatkowo sterownik pokojowy, który będzie włączał lub wyłączał w zależności od tego, czy się nagrzeje, czy nie, na takim parametrze. No zobaczymy. Niektórzy twierdzili gdzieś tam w materiałach, że wpuszczają wodę dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć cały czas i to w zupełności wystarcza przy minusach, żeby utrzymać dwadzieścia dwa stopnie w domu przynajmniej. No to ciekawe, mamy efekt, mamy możliwość teraz sprawdzenia tego. Mamy dobowe zużycie pompy ciepła, wskazanie dwa tysiące osiemdziesiąt sześć przecinek siedem. Widać, że jest zero zero trzy, zero zero jeden na termometrach. Temperatury były widoczne cały dzień, mniej więcej około od minus jeden do jeden w nocy i w dzień, także w okolicach zera cały czas. I widzimy, że wskazanie mamy jeszcze raz dwa tysiące osiemdziesiąt sześć przecinek siedem, a wczoraj mieliśmy o północy chyba dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Zaraz sobie jeszcze to sprawdzimy. Właśnie się włączyło ogrzewanie podłogowe, pompka się załączyła, zawór się otwiera. Akurat się ogrzewanie włączyło na podłogę, żeby utrzymać zadaną dwadzieścia jeden i osiem. Taka jest zadana na termometrze, na regulatorze, który widać było na zdjęciach, ale o tym regulatorze później trochę więcej. Mamy piątego grudnia, godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt siedem. Temperatury, tak jak nam wskazuje tutaj ESCO. I zobaczmy sobie, jakie mamy po pięciu dniach zużycie prądu, znaczy w zasadzie wskazanie, zaraz zużycie sobie przekalkulujemy. dwa tysiące sto cztery przecinek cztery. dwa tysiące sto cztery przecinek cztery. Czyli na tą chwilę mamy około pięćdziesięciu czterech, pięćdziesięciu, pięćdziesięciu czterech kilowatogodzin. Zaraz jeszcze sobie zerkniemy, jakie mieliśmy wskazanie przed uruchomieniem ładowania bufora, aczkolwiek jeśli dobrze pamiętam, było to około pięćdziesięciu kilowatogodzin.
Mamy szóstego grudnia, prawie północ. Zobaczmy sobie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o zużycie. Kolejny dzień, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt sześć. Temperatury widzimy na ESCO trzydzieści dwa stopnie, czyli bufor naładowany. I mamy wskazanie dwa tysiące sto czternaście przecinek trzy. siódmego grudzień, mniej więcej północ też akurat. Tak to wygląda. Mamy temperatury na buforze pokazane i zerknijmy sobie, jakie mamy wskazanie. dwa tysiące sto dwadzieścia cztery, czyli to jest wskazanie na dzień siódmy. Koniec dnia siódmego grudnia tak naprawdę, bo już się ósmy zaczął, więc dwa tysiące sto dwadzieścia cztery. Mamy ósmy grudzień, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt siedem. Akurat się ogrzewanie podłogowe włączyło. Termostat po prostu sobie trzyma godzinę i no i widocznie wyczuł, że się wychładza i włączy kurczę, ogrzewanie podłogowe. Eee, I patrzymy sobie na zużycie, jakie mamy, czyli musimy sobie zobaczyć, jakie jest wskazanie na liczniku. dwa tysiące sto trzydzieści pięć kropka dziewięć, czyli dwa tysiące sto trzydzieści sześć tak naprawdę. Można powiedzieć, że zaokrąglić już. dwa tysiące sto trzydzieści sześć kilowatogodzin. Takie mamy wskazanie, ósmy grudzień. Mamy kolejny dzień. Teraz zobaczymy sobie, jakie jest wskazanie. To ósmy, dziewiąty dzisiaj. dziewiątego grudnia, dwudziesta trzecia czterdzieści. I wskazanie mamy dwa tysiące sto czterdzieści pięć i trzy, czyli dwa tysiące sto czterdzieści pięć i trzy. Takie wskazanie na liczniku po kolejnym dniu dwa tysiące sto czterdzieści pięć przecinek trzy. jedenasty grudzień. Dobra, mamy jedenasty grudzień. ósma rano tam z groszami. I wskazanie dwa tysiące sto sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny. Czyli jedenasty grudzień rano mamy dwa tysiące sto sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny. Robimy sobie teraz test pracy pompy w trybie inteligentnym. Pompa ma tryby i zmieniamy jej teraz tryb.
Na inteligentny. Ona ma się sama dostosowywać do pracy budynku, potrzebnej mocy i zapotrzebowania. I teraz siedem dni będziemy testować, jak to będzie wyglądało. No niestety będą mrozy, czyli będzie na pewno trochę duża różnica między tym tygodniem, który był, ale, no ale zobaczymy przynajmniej charakterystykę pracy.
Dobrze, słuchajcie, mieliśmy pokazane przez tam kilka dni, jak wyglądały pobory prądu, w zasadzie wskazania, tak? Czyli mniej więcej dzienny pobór prądu sobie moglibyśmy wyciągnąć, aczkolwiek tu do tej naszej tabelki w Excelu na bok wrzuciłem, jak to wyglądało przy odpaleniu pompy ciepła i tak jak z materiałów można było wywnioskować, pierwszy dwunasty dwa tysiące dwudziesty drugi wskazanie przed odpaleniem mieliśmy dwa tysiące pięćdziesiąt trzy i siedem i wtedy pierwszego włączyłem ładowanie bufora do pięćdziesięciu stopni celem sprawdzenia, czy załaduje, ile potrwa e, i tak dalej, i tak dalej. Pompa była nastawiona w trybie cichym, e, to jest taki tryb z ograniczoną mocą. E, one standardowo wychodzą tak ustawione, później ją przestawiłem, w zasadzie dzisiaj ją przestawiłem na tryb inteligentny, ona wtedy się e, inaczej, że tak powiem, pracuje, sama się bardziej dostosowywuje do jakby do pracy, no nie wiem, do wyciągania przez budynek ciepła, można tak to nazwać. Jeszcze nie wiem też, jak to działa, no zobaczymy, będziemy testować. Natomiast w trybie cichym ona ma ograniczoną moc, tam chyba sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent maksymalnie mocy i wiadomo, że wtedy jak ma ograniczoną moc, no to też ta jakby wartość kilowatogodzin, którą on daje, też jest ograniczona, tak? No, aczkolwiek nie ma to mniejszego znaczenia dla, dla jakby finalnego zużycia, tak mi się wydaje, zobaczymy. Niemniej jednak tak była ustawiona i mieliśmy start, jeżeli chodzi o ogrzewanie i przez cały ten czas w moim domu pracowała ona właśnie w takim trybie. I pompa ProEnergy Monoblock wzięła, słuchajcie, w dziesięć dni grudnia sto osiem przecinek trzy kilowatogodziny. dziesięć dni, czyli dziesięć przecinek osiem, niecałe jedenaście kilowatogodzin na dobę. Pompa pracowała sobie dwadzieścia cztery H, to znaczy ona nie chodziła dwadzieścia cztery godziny na dobę, tylko włączała się wtedy, kiedy potrzeba. Wtedy, kiedy trzeba, musiała dobić sobie pracą, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie. No i jak widzimy, średnia to jest jedenaście kilowatogodzin na dobę. Pierwszy, drugi, trzeci grudnia był w miarę taki ciepły, bo chyba nawet do pięciu stopni za dnia, w nocy chyba nie spadło. Akurat ten week to był taki weekend.
I on był w miarę cieplejszy, później już niestety szaro, buro i ponuro, średnio jeden dwa stopnie maksymalnie dziennie, a w nocy minus jeden, minus dwa, czyli tak od minus dwóch do dwóch to oscylowało. Dzisiaj mamy niedzielę, weekend kolejny, gdzie zaczynają się mrozy, zaczyna padać śnieg, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłym tygodniu. Aczkolwiek ta temperatura, mówię, w okolicach tam zera, jeden stopni, taka średnia za całe te dziesięć dni. No ale słuchajcie, duży bufor, dobrze ocieplony budynek, pompa, monoblok i jedenaście kilowatogodzin na dobę. Także widzimy, jak ten wynik wygląda przy tej pompie, jak to działa. Nadmienię jeszcze, że dostałem do testów, znaczy dostałem do testów w zasadzie dzięki firmie Zamel będziemy mogli sobie wrzucić M E F zero jeden, czyli ten miernik licznik zużycia energii, i będziemy widzieli dokładnie, jak pompa w godzinach pracy, jak się włącza, kiedy się włącza, jak oscyluje jej moc i to wszystko będzie fajnie pokazane, więc jak mi się uda dzisiaj podłączyć, to jeszcze to podłączę, jak nie najdalej jutro i już cały ten przyszły tydzień będziemy mogli sobie też oglądać jakby w tej aplikacji Zamel Supla. Zresztą jeszcze kilka słów na pewno o tym, o tym też powiem. Słuchajcie, jedenaście kilowatogodzin na dobę, myślę, że jest to bardzo dobry wynik. Fajne będziemy mieli zestawienie do bufora. Zobaczymy, jak ten grudzień będzie wyglądał ze średnią temperaturą, no bo tak naprawdę to ma dosyć duże znaczenie. W przypadku grzałek, wiadomo, temperatura zewnętrzna nie ma takiego znaczenia, no bo one mają tą swoją stałą wartość oddawania ciepła, tak? W przypadku pompy ciepła wiadomo, że ta sprawność spada wraz ze spadkiem temperatury, no ale jakąś tam średnią będziemy z tego, z tego wyciągać. Dobra, obserwujemy dalej, patrzymy, zapraszam Was na kolejne materiały. Jeszcze zobacz, rzucę Wam materiał z ładowania bufora. Eee, wiemy, że pobrało to czternaście kilowatogodzin od dwudziestu sześciu do pięćdziesięciu stopni, ale zrobimy sobie jeszcze w taki trybie boost, tam jest też w pompie ciepła, czyli taki maksimum jakby, tak? Więc sobie w takim trybie jeszcze to przetestujemy, ale to może na koniec przyszłego tygodnia. Teraz zobaczymy, jak to będzie pracowało przy tych mrozach w tym trybie dostosowywania się do, do, do budynku. Pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, hej, cześć.